Spokojny nocy ciemna flasza spraw. Demo z remakeowanego wzbudziło trochę kontrowersji. Produkcja otrzymała jednak oficjalne zielone światło i jej pełna wersja będzie tworzona. Zdecydowanie nie ujrzymy jej w tym roku jak podaje THQ, ale wiadomo, że w produkcji są wersje tak na PC, jak i konsole nadchodzącej generacji. Nie tak dawno GTA 4 zniknęło ze Steam, właśnie wraca, ale w nieco zubożałej wersji. Complete Edition, jakkolwiek by to nie brzmiało, zawierało będzie co prawda epizody z Liberty City, lecz pozbawione będzie trybu multiplayer oraz części muzyki. Zatem 19 marca będzie można znów wcielić się w Niko, lecz bez wsparcia ze strony Microsoftu. Gry Schrodingera niby są, ale nie do końca. Jedną z nich jest Bajomutant, o którym w ostatnich miesiącach było raczej cicho. Pozdapo i zwierzątka z otwartym światem zaliczyło obsuwę bez nowej daty premiery. Twórcy jednak zapewniają, że pracują ciężko i gra pojawi się między kwietniem tego roku a marcem przyszłego. You're not dead yet. Studio CCP, znane z m.in. i online, ma wyraźne problemy z produkcją FPS-ów. Najpierw Dust 514, a potem projekt Legion wywalono z produkcji, a teraz zapowiedziane w 2016 projekt Nova. Twórcy jednak wykorzystają elementy gry do stworzenia nowej sieciówki. To się nazywa Upór, prawda? Czeskie studio Kubi Games stworzy RPG akcji pod tytułem 1428 Shadows Over Silesia. Brutalny i osadzony w średniowiecznej Europie tytuł zabierze nas na Śląsk, najechany przez wojska husyckie, dowodzone przez Prokopa Wielkiego. W grze wcielimy się w mnicha, mającego zwalczyć prawdziwe zło. Ciekawe? Do you want to speak about the Hossides, a na koniec polska produkcja Land of War: The Beginning, przygotowywana przez polskie studio MS Games. Producenci opublikowali w sieci pierwszy dziennik deweloperski, w którym po raz pierwszy możemy rzucić okiem na gameplay realistycznego przedstawienia kampanii wrześniowej. Gra ma pojawić się jeszcze w tym roku. Niespotykane bronie i lokalizacje. No i Mikkelsen i Kiton odrzucili rolę Wesemira. Uuuu.